Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Odmień z Wesołkiem swój ogród. Szeroki wybór kruszyw dekoracyjnych i artykułów ogrodniczych.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej. I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek H B O. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a H B O i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Szanowni Państwo, drodzy Kaliszanie, święta wielkanocne to czas nadziei i odrodzenia. Czas bliskości z rodziną i przyjaciółmi. Takie powinny być. Jednak już po raz drugi Wielkanoc przeżywać będziemy inaczej. Pandemia wpływa na nasze życie na wielu obszarach. Jednak w tym trudnym czasie stale przekonujemy się, że tworzymy wspólnotę. Potrafimy dostrzec potrzeby drugiego człowieka, jesteśmy solidarni i życzliwi. Pomagamy i wspieramy się. Także do mnie codziennie płyną od Was życzenia i słowa wsparcia. Dziękuję za nie, tak jak za ten stroik przekazany przez Uniwersytet Trzeciego Wieku Calisia. Są one dowodem życzliwości i sprawiają, że mimo wszystko rodzi się świąteczny nastrój. Kochani, życzę Wam, aby święta były czasem wyjątkowym i mimo wszystko radosnym. Okazją do refleksji nad prawdziwymi wartościami, które powinny być nadrzędne w naszym życiu. Życzę Wam zdrowia, optymizmu i wiary w lepsze jutro. Wszystkiego dobrego.
Jest Wielki Piątek, drugiego kwietnia. Agnieszka Giesza, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. Oto temat dnia. Zuchwały napad na starsze małżeństwo.
Kiedy mąż osiemdziesięciosześciolatki próbował powstrzymać napastnika, ten odepchnął go, przewrócił na podłogę i uciekł z miejsca zdarzenia.
Wzrost zakażeń w Kaliszu. Wielkanoc powinna być duchowym odrodzeniem.
Uwierzmy Chrystusowi. Miejmy pełną nadzieję, pokładajmy ją w Chrystusie. On jest naszym Zbawcą.
Wszystkich nas czeka nowy obowiązek. Za jego niedopełnienie grozi nawet pięć tysięcy złotych grzywny.
W kilkunastu dosłownie pytaniach o kilka takich zasadniczych informacji związanych z charakterystyką demograficzną, aktywnością ekonomiczną osób, poziomem wykształcenia, niepełnosprawnością, migracjami.
A oto szczegóły. Zuchwały napad w Kaliszu. W czwartek późnym popołudniem do mieszkania starszego małżeństwa zapukał mężczyzna, który podał się za sąsiada. Kiedy para otworzyła drzwi, ten miał poturbować mieszkańca kamienicy przy ulicy Babinej i ukraść seniorom trzynastą emeryturę. Tak wynika z naszych nieoficjalnych informacji.
Zdarzenie miało miejsce około godziny siedemnastej. Wtedy w mieszkaniu małżeństwa rozległo się pukanie do drzwi. Z informacji, jakie mamy, wynika, że osoba, która stała na klatce schodowej, podała się za sąsiada.
Do mieszkania dwojga seniorów wszedł nieznajomy mężczyzna pod pretekstem pożyczenia kartki papieru, na której rzekomo chciał zapisać informację. Kiedy mężczyzna był wewnątrz mieszkania, wykorzystał moment nieuwagi osiemdziesięciosześcioletniej kobiety i skradł znajdujące się tam pieniądze. Kiedy mąż osiemdziesięciosześciolatki próbował powstrzymać napastnika, ten odepchnął go, przewrócił na podłogę i uciekł z miejsca zdarzenia.
Szczęśliwie starszy pan doznał tylko lekkich obrażeń, ale emocji zdecydowanie było sporo. Z naszych informacji wynika też, że w pogoń za złodziejem ruszyła prawdziwa sąsiadka tego małżeństwa. Policja już przesłuchała świadków zdarzenia oraz zabezpieczyła nagranie z monitoringu miejskiego. Poszukiwania sprawcy trwają.
W skali kraju i województwa dziś liczba nowych zakażeń koronawirusem nieco spadła, ale w Kaliszu wykryto takich przypadków prawie trzy razy więcej niż wczoraj. Cały czas zdarzają się ogniska w dużych miejscach pracy. Ostatnie takie jest w Winiarach.
W zakładach Nestlé od połowy marca koronawirusem zakażonych było trzydziestu ośmiu pracowników. Dzięki środkom ostrożności wirus nie rozniósł się po całej liczącej dziewięćset osób fabryce. Jak zapewniają władze Nestlé Winiary, odnotowane przypadki nie mają wpływu na pracę linii produkcyjnej. W całym kraju ostatniej doby odnotowano dziś ponad trzydzieści tysięcy kolejnych zakażonych. Na COVID zmarło sto czterdzieści pięć osób, a kolejne trzysta pięćdziesiąt dwa Miały choroby współistniejące. W Wielkopolsce wykryto dziś ponad trzy tysiące czterysta przypadków wirusa. To o ponad pięćset mniej niż wczoraj, a w Kaliszu wczoraj mieliśmy pięćdziesiąt siedem nowych potwierdzonych infekcji, a dziś już sto pięćdziesiąt dwa. Wzrost jest też w powiecie kaliskim z pięćdziesięciu pięciu wczoraj do osiemdziesięciu ośmiu dziś. W mieście i powiecie ponad dwa tysiące osób jest w kwarantannie. Ostatniej doby nie było u nas przypadków śmiertelnych.
Kolejnych kilkanaście mieszkań socjalnych powstanie w Kaliszu przy ulicy Noskowskiej. Dwa budynki pod tym adresem już zostały zagospodarowane na lokale socjalne. Teraz władze Kalisza chcą, by trzeci, opustoszały magazyn stał się dachem nad głową dla gorzej sytuowanych kaliszan.
Opustoszały magazyn przy Noskowskiej o powierzchni ponad siedmiuset metrów kwadratowych zamieni się wkrótce w kilkanaście, a nawet do dwudziestu mieszkań. Ich liczba zależy od projektu wykonawcy tej inwestycji. Wiadomo, że każde z mieszkań musi mieć co najmniej powierzchnię czterdziestu metrów kwadratowych, osobne wejście z dostępem dla osób z niepełnosprawnościami. Mieszkania mają być wykończone pod klucz z wyposażeniem kuchni i łazienki. Przetarg na tę pracę dotyczy też otoczenia budynku. Teren ma być uprzątnięty, a dookoła ma być nasadzona nowa zieleń. M Z B M czeka na oferty od wykonawców do ósmego kwietnia. Przy Noskowskiej w pomieszczeniach po dawnych magazynach powstały już kilka lat temu pierwsze mieszkania. Jest tam czterdzieści pięć lokali socjalnych.
Wielki Piątek to jedyny dzień w roku, w którym w kościołach nie odprawia się mszy świętej, za to jest adoracja krzyża. A ten piątek i ta Wielkanoc to drugi raz w historii, kiedy uroczystości wielkanocne są ograniczone do minimum. Nigdzie szerszej publiczności nie odegrano też misterium Męki Pańskiej, które jest wspomnieniem ostatnich chwil Jezusa Chrystusa przed ukrzyżowaniem.
Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda.
Wtedy nikt o koronawirusie nie słyszał, dlatego tłumy kaliszan i mieszkańców regionu przyjechały oglądać misterium Męki Pańskiej.
Królem Judei, Mesjaszem.
Tak było trzy lata temu w podkaliskich Chełmcach.
Osądź go, panie, według prawa rzymskiego. Chcę wiedzieć, czy jesteś królem.
Tak, jestem królem. Na to urodziłem się i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie.
Oto człowiek! Oto wasz król!
Misterium Męki Pańskiej, zgodnie z tradycją Kościoła katolickiego, rozpoczyna Wielki Czwartek i Ostatnia Wieczerza.
Powiadam ci, Piotrze, nie zapiję dziś kury, a ty trzy razy wyprzesz się tego, że mnie znasz.
Takie widowiska od wieków organizowane są w wielu krajach świata, a w Polsce również ma bogatą tradycję, a najbardziej znanym jest to w Kalwarii Zebrzydowskiej. Misterium oparte o ewangeliczne opisy ostatnich dni Chrystusa jest wspomnieniem jego męczeńskiej śmierci na krzyżu.
Boże mój,
Czemuś mnie opuścił?
Historia kaliskich widowisk pasyjnych organizowanych przez C K I S to ponad dwadzieścia lat misterium w Kaliszu i wielu miejscowościach w okolicy. W tym roku z powodu epidemii koronawirusa widowisko się nie odbędzie.
Wielki Piątek to dla chrześcijan czas ciszy i zadumy, a jednocześnie oczekiwanie na radość Wielkiej Nocy. O przemyśleniach na temat duchowego odrodzenia rozmawiamy z ojcem Waldemarem Ułanowiczem, gwardianem klasztoru Ojców Franciszkanów w Kaliszu.
Wielkanoc jest najstarszym i najważniejszym świętem dla chrześcijan, ponieważ upamiętnia mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Jednocześnie to okres wiosenny, w którym wszystko się odradza i budzi do życia. W tym roku przez pandemię po raz kolejny przyszło nam spędzić święta w domowym zaciszu. To właśnie ten wielkanocny czas sprzyja refleksjom i powinien przekonać każdego z nas, że życie zwycięży ze śmiercią.
Drugie święta w domie pandemii. Właśnie każdy z nas myślał, że już po wakacjach skończy się ta pandemia, przynajmniej nie będzie tyle zachorowań. Uwierzmy Chrystusowi. Miejmy pełną nadzieję, pokładajmy ją w Chrystusie. On jest naszym Zbawcą, On jest naszym pokojem, Królem i On jest naszym zmartwychwstaniem. W tej chwili wszyscy, można by było, schodzimy jakieś do podziemia, umieramy, do grobu, schodzimy poprzez ten, poprzez tą pandemię koronawirusa, chodzimy rozgoryczeni, także i te nasze emocje są negatywne, depresyjne są stany. Nadzieja w Chrystusie. On zmartwychwstał, dał nowe życie i my w Nim pokładajmy nadzieję i przetrwamy. Sami nic nie zrobimy. Jako osoby wierzące z Chrystusem zwyciężymy.
Wielkanoc to nie tylko modlitwa przed śniadaniem wielkanocnym. Święta to idealny czas, w którym warto zatrzymać się i zastanowić nad swoim życiem. Chwila skupienia będzie wówczas sprzyjała modlitwie i głębokim rozważaniom.
Święta Wielkanoce zawsze jest, wszystkie modlitwy są kierowane do Pana Boga. Możemy odnosić się poprzez świętych i franciszkańskich, i Antoniego, jak my mamy tu co wtorek, i do w roku świętego Józefa, i za wstawiennictwem świętego Józefa, czy błogosławionej Jolenty, naszej też tu patronki, patronki Kalisza. Możemy do nich się uciekać, ale przez nich wszystkie modlitwy kierujemy do Pana Boga. To ostateczną decyzją w nasze wysłuchania naszej modlitwy jest Pan Bóg. I te prośby, które znosimy, to są przez Pana Boga, do Pana Boga zanoszone przez świętych, przez Matkę Bożą też. Matka Boża też nic nie działa bez z konsultacji, powiem to tak, z Panem Bogiem, ze swoim Synem.
Prosi. W Kanie Galilejskiej przyszła i tylko powiedziała synowi, nie mają już wina. Usłyszała, może powiedzieć, że cierpkie słowa, co to mnie obchodzi, co nie twoja sprawa, ale Chrystus ją posłuchał. Tak samo i święci, uciekamy się tych świętych, ale ostatno, ostateczną instancją jest Pan Bóg, który to wszystko przyjmuje, który nas wysłucha i który nam pomaga.
Wielkanoc łączy każdego, i tych wierzących, i tych mniej praktykujących. Jednak wszyscy świętują, jak tradycja nakazała. A jednym z wielu świątecznych obyczajów jest oczywiście składanie życzeń, o których nie można zapomnieć.
No życzę, żeby te święta Zmartwychwstania Pańskiego były świętami błogosławionymi, spokojnymi, wesołymi, mimo że wokół nas koronawirus działa i jest pośród nas. Miejmy nadzieję, pokładajmy tę nadzieję w Panu Bogu, a zwyciężymy. Szczęść Boże, błogosławionych świąt. Wszystkiego dobrego.
Teraz ważna informacja dla pasażerów kaliskich linii autobusowych. W Wielkanoc i w lany poniedziałek autobusy K L A nie będą kursować w ogóle. Spółka podjęła taką decyzję z dwóch powodów. Z uwagi na święta i na rozwijającą się epidemię oraz zalecenia rządu, by w Wielkanoc zostać w domu z najbliższymi. Taka akcja zdarza się raz na dekadę. pierwszego kwietnia rozpoczął się Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań. Spisać musi się każdy dorosły obywatel, bo za niedopełnienie tego obowiązku grozi do pięciu tysięcy złotych grzywny. W tym roku spis odbywać się będzie głównie za pośrednictwem internetu.
Spisy powszechne realizowane są na całym świecie, odbywają się raz na dziesięć lat. W przypadku Unii Europejskiej odbywają się mniej więcej równocześnie we wszystkich krajach wspólnoty.
Ile osób mieszka w Polsce? Odpowiedzmy na to pytanie wspólnie w Narodowym Spisie Powszechnym, który rusza już pierwszego kwietnia. To wydarzenie ma znaczenie dla nas wszystkich. Liczymy się dla Polski.
Spis jest obowiązkowy. Oznacza to, że musi w nim wziąć udział każdy mieszkaniec Polski, także przebywający za granicą oraz obcokrajowcy, na stałe lub czasowo mieszkający w naszym kraju. Ankieta to kilkanaście pytań.
One dotyczą no, w głównej mierze stanu na trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc na dzień przed rozpoczęciem spisu. Pytamy w kilkunastu dosłownie pytaniach o kilka takich zasadniczych informacji związanych z charakterystyką demograficzną, aktywnością ekonomiczną osób, poziomem wykształcenia, niepełnosprawnością, migracjami, charakterystykę etniczną Badamy również także gospodarstwa domowe i powiązania rodzinne. No i właśnie jako ostatnią część również stan i charakterystykę zasobów mieszkaniowych.
Pytania dostępne są na stronie spis kropka gov kropka p l i można się z nimi zapoznać przed oficjalnym rozpoczęciem wypełnienia ankiety. Obowiązkową formą jest samospis internetowy. Jeśli ktoś na przykład ze względu na zaawansowany wiek, stan zdrowia czy niepełnosprawność nie będzie w stanie spisać się samodzielnie, pomogą mu w tym rachmistrzowie bezpośrednio lub telefonicznie. Rachmistrz zadzwoni do każdego, kto nie dokona samospisu online, ale też pod tym numerem można samemu zgłosić chęć spisania się telefonicznie. Korzystając ze spisu telefonicznego trzeba być czujnym. Fakt, że istnieje taka możliwość i że większość mieszkańców naszego kraju, szczególnie starszych, skorzysta z takiej metody, mogą wykorzystywać oszuści do wyłudzenia naszych danych osobowych. Spis potrwa do końca czerwca.
Długo kazała na siebie czekać, ale doleciała. W gnieździe w Przygodzicach pojawiła się przygoda. Dziedzic w domu jest już od tygodnia i, co warte podkreślenia, przez cały czas przygotowywał się na przylot partnerki. I żeby było jasne, para od razu skonsumowała swój związek, więc za kilka dni powinno pojawić się pierwsze jajo.
Najczęściej jajo pojawia się około tygodnia do dwóch po pierwszej kopulacji. Kolejne w odstępach czterdziestu ośmiu godzin. Klucie zaczyna się po około trzydziestu pięciu dniach od zniesienia jaja, czyli małych boćków powinniśmy spodziewać się na początku maja. W ubiegłym roku w przygodzickim gnieździe wykluło się pięć małych, ale najmłodszy i najsłabszy został z gniazda wyrzucony. Aktualnie dorosłe bociany przygotowują się do roli rodziców. Dziedzic w Przygodzicach pojawił się w miniony piątek i od razu zabrał się za porządkowanie i wzmacnianie gniazda oraz wypatrywanie przygody, która długo kazała na siebie czekać. Jednak także ona jest już w gnieździe, przyleciała w środę. Para od razu zaczęła kopulować, więc rodzina powinna powiększyć się bardzo szybko.
Przed nami świąteczny weekend, a tym samym pierwszy kwietniowy. I jak na ten miesiąc przystało, w najbliższych dniach przyniesie on nam mieszankę wszystkich pór roku. Nie zabraknie chmur z deszczem, słońca, a nawet śniegu. Będą również skoki ciśnienia. Jaka pogoda będzie w wielkanocne święta? Sprawdźmy.
Dziś wieczorem pochmurno, na termometrach siedem stopni Celsjusza, wiatr słaby z północnego zachodu powieje z siłą ośmiu kilometrów na godzinę, na barometrach tysiąc czternaście hektopaskali. W nocy na niebie sporo chmur i deszcz, temperatura spadnie do pięciu stopni Celsjusza. Wiatr przybierze na sile z północnego zachodu, będzie wiało z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę, ale porywy mogą osiągnąć nawet prędkość czterdziestu kilometrów.
Ciśnienie będzie spadać na barometrach tysiąc jedenaście hektopaskali. Jutro w Wielką Sobotę w ciągu dnia chłodno. Niebo niemal całe w obłokach, a temperatura wyniesie pięć stopni Celsjusza. Przez większość dnia będzie padał deszcz, wiatr północno-zachodni będzie wiał z siłą szesnastu kilometrów na godzinę na barometrach tysiąc czternaście hektopaskali. W nocy na słupkach rtęci dwie kreski powyżej zera. Nadal dużo chmur i będzie padać, lecz tym razem śnieg. Wiatr południowo-wschodni będzie wiał z prędkością siedemnastu kilometrów na godzinę. Ciśnienie gwałtownie będzie rosło na barometrach tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. Niedziela wielkanocna od samego rana prawie bezchmurna i zero stopni Celsjusza, a w ciągu dnia temperatura będzie rosła i koło południa będzie osiem stopni Celsjusza. Jednocześnie przybędzie chmur, ale będzie także sporo przejaśnień. Wiatr powieje siłą czternastu kilometrów z północy na barometrach tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali. Noc jednak bezchmurna, ale temperatura spadnie do jednego stopnia. Wiatr słaby z południa będzie wiał z siłą dziewięciu kilometrów na godzinę, na barometrach tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali. Lany poniedziałek pochmurny, ale ze sporą dawką przejaśnień. Na termometrach nawet piętnaście stopni na plusie. Uczucie chłodu spotęguje jednak wiatr, bo będzie on wiał z siłą dwudziestu kilometrów na godzinę z południa. Ciśnienie będzie się utrzymywać na barometrach tysiąc dwadzieścia hektopaskali. W nocy natomiast na niebie będzie dużo chmur, a temperatura spadnie do pięciu stopni. Wiatr północno-wschodni będzie wiał z siłą piętnastu kilometrów na godzinę, na barometrach tysiąc dwadzieścia hektopaskali.
I kończymy magazyn miejski. Wydarzenia z Kalisza i regionu na bieżąco możecie śledzić na naszym portalu fakty kaliskie kropka p l. To ostatnie wydanie przed Wielkanocą. W imieniu całej naszej redakcji życzę Państwu na te święta tylko jednego – zdrowia. Resztę sami kombinujcie, jak powiedział kiedyś Stanisław Tym. Do zobaczenia po świętach.